Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania Not So Berry. Jesteśmy oczywiście na Sulani z naszą Zurią, która śpi, słuchajcie, tu o, śpi sobie za drzewem, oczywiście z tyłkiem do góry, także dajmy jej jeszcze troszkę pospać. Jest 7 rano, ona jest tak, no wiecie, nie do końca wyspana, ale okej, dobra. Słuchajcie, jeżeli chodzi o <laughs> poprzedni odcinek, w którym Zuria się lała z jakimś typem, no to co ja mam poradzić? Słuchajcie, cóż ja mam <laughs> poradzić, to ona sama chciała. Niestety nie udało nam się wykonać zadania z kokosem. Ja kupiłam Aga mi chyba pisała w komentarzu, żeby kupić kokos w jakimś tam właśnie tym sklepiku sulanijskim i tak dalej. Ja go kupiłam, kochani, ale niestety nie zdążyłam wrócić do domu, żeby go wysłać, bo to bodajże przez skrzynkę pocztową trzeba wysłać, także niestety tego nie zdążyłam zrobić. Jeżeli chodzi o laleczkę, to właśnie pisaliście, żeby ją sprzedać. Ej, ja zapomniałam, że my tu mamy prysznic. Weź już wstań, skorzystasz sobie ze swojego jakże zacnego prysznica. No ale jak przy okazji kupowałam kokos, to kupiłam. <laughs> Co tu masz? Udział w bójce. Po tej walce Zuria czuje się nieswojo fizycznie. No, wiesz co, jak się lałaś z facetem, to no powiem ci, że ciężka sprawa. No i ona tutaj ma, słuchajcie, Tom cię nie lubi. On się z tym, ona chyba się z Tomem, z kim ona się lała? Tak, z Tomem. No, myślę, że on cię nie lubi, skoro się z nim biłaś. To jej przypięłam. I porozmawiaj z Simem o imieniu Max. No zobaczymy. Kupiłam jej tutaj kokosa, kupiłam dwa kokosy. Jednego sobie zjadłyśmy i tutaj nam się zaliczyła już jedna ta opcja do naszej aspiracji. Kupiłam ananasa, korzeń taro i korzeń kawy. Także niech ona sobie to zasieje. Nie lubi. O, ja miałam tutaj klikać chyba, że tak, co? Nie lubi. No dobra, no może nie lubić, ale no jakby musi, bo musi coś jeść, coś. Nienawidzę ogrodnictwa. Zuria tego nie znosi. Kiedy skończą się te tortury? Jak będziesz miała dom, pieniądze zarobisz, słuchaj, i nie będziesz musiała mieć ogródka. A teraz musisz coś jeść, także rób, rób to. No. Jakie plany na dzisiaj? Jakie plany na dzisiaj? Chciałabym troszkę zarobić, słuchajcie. Chciałabym już troszkę zarobić, jeżeli chodzi o to wyzwanko. Takie, wiecie, pierwsze mury i tak dalej. Mamy tą laleczkę voodoo. Pisaliście mi głównie właśnie, żeby ją sprzedać na stole. Gdzie jest ta łazieneczka, żebyśmy mogli skorzystać? Żebyśmy mogli właśnie, żebyśmy ją sprzedali, że wiecie, jak 300% się zrobi tego zarobku, no to sprzedamy ją za fajną kasę. Także myślę, że tak zrobimy, tylko muszę ją tutaj ogarnąć troszkę. I wtedy wybierzemy się gdzieś na jakąś parcelę, rozstawimy się ze stołem.
Chyba muszę iść zamknąć balkon, bo wiercą. Dobra. Weźmiemy, rozmnożymy sobie jeszcze żabkę, taką jakąś tutaj, proszę bardzo. Mamy jeszcze muszelki, ale w ogóle ta jest taka ładna. Ale no, sprzedajmy to. I jeszcze czas na zbieranie muszelek będziemy mieć, także na <laughs> to czas znajdziemy, jak będziemy chciały mieć pamiątki. No i oczywiście, słuchajcie, prace dorywcze. Tylko że no niestety tam nam ocena spadła po tym, że nie udało nam się tego kokosa tam wysłać. No ale trudno, słuchajcie, damy jakoś radę, teraz będziemy się starać bardziej. Ej, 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 czekaj, bo tu idzie sim od Fenelli. Kurde, bo ty go nie poznałaś, czy nie, nie poznałaś go, kurczę, a jej się chce lać. Dobra, zabawne powitanie, może najpierw, no nie, co będziesz robić? Skorzystaj z łazienki. Tak, skorzystaj najpierw. Prosiłabym cię, żebyś najpierw skorzystała jednak z tej toalety. Może pan tutaj za tobą poczeka. Zobaczymy. Luke do nas dzwoni. Ej, a ten Luke to on jest chyba też od kogoś, kurczę, już nie pamiętam. Hej Zuria, myślę, że ja i Evening Star powinniśmy się zaprzyjaźnić. Myślę, że dobrze by było się z nim spotkać. Wiesz co, no nie wiem, chłopku, <laughs> co ci powiedzieć. No spróbuj tam, dobra. Rób ta co chce, ta to twoje życie. No możemy oczywiście doradzić, oczywiście, że tak. Ale ja nawet nie wiem, o kogo chodzi, no to ciężka, ciężka sprawa. Dobra, widzę, że tutaj znowu te paski tak średnio się z tym kolorem naprawiły, ale i tak nie jest źle. Ona jest głodna. Myśmy mieli szukać żarcia w śmietnikach, ale... No czekaj, no patrz, no przyszedł tu przyjaźnie, powitaj się z nim.
Chargy, Ispa.
Zuria, tylko się nie bij, nie bij się już, dobra?
Ashkal Smiba.
W ogóle w stroju on też jest, słuchajcie, w stroju kąpielowym, więc nie widzę. A ty? <clears throat> Sato. Sato, czy to... Ja teraz, słuchajcie, ja pamiętam, że jeden sim od was miał taki był właśnie bardziej z Komorebi jakby. Ale nie mogę sobie, słuchajcie, twarzy przypomnieć.
Rao.
Tak, porozmawiaj tutaj z chłopakami. I musiała... Ej, mów mi Kupidyn, dajcie simcom o imieniu Zuria łuk i strzałę. Kupidyn ma konkurencję. Ej, ktoś ci tutaj wpadł w oko? Tak, to jest on chyba. To jest sim od kogoś z was. Tak, tak mnie się wydaje. Zapytaj o imię. No proszę bardzo. Narzekaj na walkę, no może nie mów obcym facetom, że się lałaś z innym obcym facetem wspomnienia.
Floima Sharnu?
Kłam o wygraniu w walce.
Oh, Noyo.
O, rozmawiaj o walce, nie, nie, nie. O prysznicu też raczej nie będziemy.
Oh.
To ładne imię, dobrze. Sprawdź, co u niego. O patrz, a ty idziesz tam zamówić? Nie, wiesz co, ja bym chciała, żebyś przeszukała plażę i weź śmieci, może znajdziesz jakieś <laughs> jedzenie. Przepraszam cię, Zurinko. Ej, czekajcie, bo są solanijskie zawody wędkarskie. Tam byśmy mogli iść się rozstawić z naszym... Ej, masz coś, widzisz? Zepsute ciasto, jedz, jedz, jedz.
Jedz już nie kop. Rozstawić z naszym stołem. Wiecie, tam będzie dużo simów. Sobie tu tutaj o, ładnie skasujemy. Tam będzie dużo simów, więc jak najbardziej moglibyśmy sprzedać. Ej, tam pani gada z tym, z Kajem, z Noa, Kaj, Noa. Miałam mówić Kaj albo Noa, chyba Noa. <laughs> Raz będę mówić tak, raz będę mówić tak. Dobra, czy ty się najesz tym? No takie masz, takie jest wyzwanie. Niestety, kochana, dodałam cię do takiego wyzwania, gdzie musisz jeść zepsute żarcie. Także dobra, lecimy, słuchajcie, ja z nią lecę na zawody sulanijskie, wędkarskie i tam się rozstawiamy z naszym stołem. To jest chyba tutaj. Okej, jesteśmy na plaży słońce praży. No i tutaj, słuchajcie, idę z tym moim krzesłem, <laughs> krzesłem, nie, stołem. Podejdź no tutaj, podejdź no tutaj i się rozstawimy. Czy ja ci mogę go tak sama tutaj? Nie, ty będziesz musiała sama go wyjąć, okej. Umieść w świecie. Kurki nawet, słuchajcie, biegają po... Halo? Umieść w świecie? Dobra, dzięki, Zurinka. Umieść, umieść. Umieść. O, jak ładnie się rozstawiałaś. No tutaj pani troszeczkę robimy konkurencję. Pani Delilach. Jest gorąco. To w sumie możesz mieć taki strój, bo dlaczego by nie? Co ty tutaj jeszcze masz? A, ty jesteś tak na czarno, no tak. To by się zgadzało, ale no dobra, słuchaj, w tym stroju możesz być. Wystawiamy oczywiście laleczkę, wystawimy sobie serce Sulani, bo to jest dość drogie. Czy możemy już? Tak, możemy rozmnożyć, także tutaj, o. No i te muszelki chyba. Co tu mamy? Eliksir pewności. Ej, to weź to wypij, wypij to, Zurina. Wypij, może będzie ci lepiej szła sprzedaż. Tu byśmy też dali po żabce, to jest po 30, te są po 30, to te byśmy powystawiali, a dałam to niechcący, dobra. I teraz tak, wyłóż towar na stoisko, tylko kurczę, żebyś ty, w pierwszym rzędzie najpierw mają iść w pierwszej kolejności te, no właśnie nie to, ale jest okej, jest voodoo i jest naszyjnik, także dlaczego nie możemy?
Prezzo Vizi.
Dlaczego nie? Aha, ona jest zbyt jest swoja, no to genialnie. Wymiotuj. <gasps> Zażyga nam się
The Navy.
Zeżygała się koło stołu. Ale okej, jestem nieustraszona, także spoko. Nie graj w gry, nie masz telefonu.
Minu.
No zeżygała się dziewczyna, cóż poradzić. No ja się nie dziwię, jak zjadła zepsuty tort, co nie? Obsługujesz? Rozpocznij sprzedaż uliczną, także po raz kolejny, słuchajcie, zapraszamy tym razem z innego miejsca. Mam nadzieję, że ktoś coś przyjdzie kupić, bo chciałybyśmy z Zurinką postawić pierwsze mury jej domu, także byłoby miło i sympatycznie, gdyby ktoś przyszedł i kupił laleczkę, naszyjnik i inne fajne rzeczorki.
Okej, idą, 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 idą ludzie, pokaż, kto tu idzie. Ej, ona wygląda... Ej, oni nie do nas idą, ej! Ej, tu jesteśmy, tu mamy fajne rzeczy, halo, halo. Ej, ona wygląda trochę jak, ona ma włosy jak moja Lilith z Jestem Kochankiem. O, ho, ho. Wspomnienia, wspomnienia, dobra. Pani tu widzę idzie na cwaniaka. Ej, ale wszyscy nas omijają, dlaczego? Dlaczego? Podnieść ceny, no mamy na 300. Dobra, dobra, no czekajmy jeszcze. Czekaj, co tu, ale tu jest dużo tych pszczółek lata. Pani zamknęła, chyba się wkurzyła, żeśmy tutaj stanęły przed nią. A pójdzie do nas coś kupić? Nie, no wątpię. No halo, halo. Nie, oni tu idą, oni wolą iść do pani tutaj. Festiwal śniegu? No nie, niekoniecznie. Tam o tyle tutaj łapie. Chodźcie, dzieci drogie, kupujcie. Żabka piękna, zobaczcie, z fioletowymi łapeczkami. No przepiękna, przecudowna. Panie, o, to jest ten! To jest ten, co żeśmy się z nim lali. Weź mu zachwalaj towar. <laughs> Oni chyba nie lubią tego zachwalania. Ej, kupił coś, 360, a co on kupił? Myśmy się z nim biły, a dobra, on już kupił. Ja odklikam te tutaj. Wiecie co, bo ja tylko chciałam wam pokazać, jakie ona miała pragnienia. Dobra, no chyba nas nie lubi, ale coś kupił? Wyłóż towar na stoisku, bo coś tam zostało kupione. Na twoim stoisku brakuje miejsca. Aha, okej. Dobra, no dobra, dobra, 360, spoko. Chodźcie, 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 tu jesteśmy. Tu macie tylko żarcie, a tu macie laleczkę voodoo, żabeczkę z fioletowymi łapkami. Proszę bardzo, serce Sulani, naszyjnik przepiękny dla żony, matki, kochanki, dla kogo tylko chcecie. No. Dobra, ten Max widzę, że wpadł tutaj <laughs> chyba w oko naszej Awrince, ale no niestety... O, idzie sim od Awo, Conor, poznaj go, bo jeszcze go nie znasz, przyjazne powitanie. Ale no niestety to tutaj los zdecyduje. O, hu, hu, przyszedł pan kupić. Dzień dobry, no spójrzcie tylko, jaki on jest fantastyczny, no proszę bardzo, no. Ajajajajajajaj. No ale to los zdecyduje, słuchajcie, kto zostanie mężem naszej Zuri. Zaraz sobie też, znaczy zaraz, myślę, że pod wieczór sobie ogarniemy tutaj jakąś pracę dorywczą. Weź, możesz mu zachwalać towar? Nie wiem, on chyba nie może mu zachwalać towaru, nie widzę tej opcji w ogóle. O, kupił coś chyba, kupił czy co? Czy coś tam położył? Ej, myślałam, że coś kupił, a on tak jakby tutaj coś odłożył. No dobra, panowie, proszę bardzo. Proszę się tutaj zdecydować na kupienie czegoś, bo już jest 17. Ja jeszcze muszę iść do pracy dorywczej, a zarobiliśmy tylko 360 symolonów. Znaczy tylko, no Tylko i aż w sumie, no ale przydałoby się więcej, jakbyśmy to wszystko sprzedali, to w ogóle byłoby super fantastycznie. Dobra, bo nie mieliśmy rozpoczętej sprzedaży ulicznej i oni chyba dlatego nic nie kupowali. No jeszcze próbuję, słuchajcie, do wieczora tutaj troszkę z nią postać, a później jakąś tą pracę dorywczą. Chyba że teraz zobaczymy tą pracę dorywczą. Znajdź pracę dorywczą, dobra. Czy ktoś jeszcze coś tutaj przyjdzie do nas kupić, czy raczej niekoniecznie? Numer nieznany, dobra, jakieś śmieszki, heheszki pewnie. Pływasz kajakiem? Kto mówi? Ha, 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 no mówiłam, że śmieszki, heheszki. Dobra, pani się tu zastanawia. Czy pani coś kupi? Miłośniczka teorii spiskowych, ona ma jakiegoś chipa, widzicie? Bo tutaj jej miga. No niech pani kupi, no. Laleczka voodoo, zemście się pani na nich. Laleczką voodoo, pani, proszę wziąć. Madame, madame, niech pani kupi. No. O, jest sim cały czas tutaj od Fenelli. Kurczę, blaszka, no kręcą się tutaj cały czas. Pani ma brodę, 80, co pani kupiła? Pewnie jakąś muszlę. Ta ma brodę, nie, no hit. Ej, a właśnie, wgrywałam tego moda, że simowie mają nie mieć jakieś dziwne akcesory i tak dalej. Ona ma brodę. <laughs> Podnieść ceny, no już więcej nie możemy. No znowu ten tutaj przyszedł, słuchajcie, do nas pogadać. Ale dobra, no i ten czas się skończy i tyle. Będziemy się po prostu stąd zwijać, no bo jak widać pół dnia tutaj siedzimy i no coś tam niby sprzedaliśmy. O, idzie ten. Ojojoj, Conor. Dobra, ona już jest wściekła, ale Conor coś kupił, coś on kupił, wściekła. Czasami Zuria czuje wściekłość na sam widok tej osoby, ogarnia ją furia. Ej, a kto to tak tutaj? On? To jest ten Max przecież. Nie, to jest Magnus jakiś. Wykiwana. Uch, Zuria została wykiwana przez nie... Nie, aha, to jest przez tego, przez ten telefon, co był. Dobra, no to słuchajcie, już mamy 1000 simoleonów. Bardzo, bardzo fajnie. Weź teraz tak, wyczyść stoisko. Weź już przestań z nimi gadać, proszę ja ciebie. Nie, dobra, najpierw wyczyść stoisko. Najpierw wszystko pochowamy, żeby nic tutaj nie zostało. Schowaj do wyposażenia. No i teraz, jak ty się czujesz? Pewnie jesteś głodna, no właśnie. No to weź już sobie tutaj zamów, poproś o zniżkę. Tak ładnie dzisiaj zarobiłaś, że naprawdę myślę, że zasłużyłaś na to, żeby sobie kupić tutaj w knajpce jedzonko. Zobaczymy, słuchajcie, czy pani jej dała zniżkę, tak. Dziękujemy bardzo. Weźmy sobie potrawkę rybną za 5 simoleonów, super. Okej, wróciliśmy sobie do domu. Czemu nie może? Jak się czuje nieswojo? Chodź się wykąpiesz, Zuria. Ja tutaj ją ogarnę, położę spać, no i myślę, że rano, słuchajcie, właśnie zobaczymy sobie, jakie są prace dorywcze, do jakiejś pracy pójdziemy. No i chciałabym się wybrać jeszcze poszukać może czegoś w śmietnikach. Czemu ona niby jest nieswoja? No ale ona nie jest nieswoja, jest bardzo podekscytowana.
Coś ohydnego. Postawienie stopy w tej łazience publicznej było chyba błędem. Aj, przestań. Dobra, jest już 7:30, ona się zbliża tutaj do końca swojego wyspania i oczywiście będzie miała atak pszczół. O, Luke do nas dzwoni. Irving Star i ja mamy ze sobą mnóstwo świetnej zabawy. Dzięki za radę. Nie ma za co, 5 simolonów się należy. Dzień rodzinnych zabaw w Sulani właśnie się rozpoczął już od rańca. Ej, wstawaj, Zurida, teraz cię pszczoły zaatakują. Wiadomo, jak nie jakieś węże pszczoły, to inne cuda na kiju. Połączenie przyjaciół. Nic tak nie cieszy, jak łączenie innych ze sobą. O, jak uroczo. A nie, zaatakowały cię jednak. Ej, chodź tutaj teraz tak. Ale jak nie swojo? No przecież ona... Ale ona jest szczęśliwa. A jak cię zresetuję? No przecież nam to się zaraz, słuchajcie, ten... Dobra, zaraz nam nic z tych kwiatów nie zostanie. Ogólnie to tak, w wyposażeniu chyba mamy coś, co udało tak nam się w śmietnikach znaleźć. I tak się zastanawiam, mamy tą umywalkę. To jeszcze jest z poprzedniego odcinka, ja to przy montowaniu sobie zapisałam, że mam to sprawdzić. No i tak się zastanawiam, czy my ją sobie zostawimy tutaj, czy ją sprzedamy, ale wiecie co, ja myślę, że my byśmy ją tutaj zostawili. Byśmy mieli właśnie umywaleczkę sobie, tylko teraz tak, muszę to zrobić, żeby ona się do niej dostała. Dobra, tutaj jej położę tą umywalkę. No nic, ej, te kwiaty to chyba nam, słuchajcie, niestety, ale uschną, wyczyść ją najpierw. Ty za długo śpisz, Zuria. I potem mamy mało dnia na wszystko. Ona będzie jeszcze, słuchajcie, nie swoja 11 godzin, ale no przeważa przecież to, że jest szczęśliwa, także no nie rozumiem tego. Nic w wyposażeniu chyba takiego nie mamy. Rozmnożymy sobie kolejną żabkę. Szkoda, że żadna nowa nam się tutaj nie powstaje. Ile ty kosztujesz? 950, ale na stole byłoby lepiej cię sprzedać. Dobra. Aha, okej, ja z nią pójdę jeszcze tutaj do naszego przyjaciela, do budki, żeby ona się najadła. Chyba że uda nam się coś znaleźć tutaj, tylko ona znowuż będzie nie swoja. Trudno. Czemu nie mogę przeszukiwać plaży? Bo jest nie swoja. Ej, a gdzie tam? Cholipka jasna, no. Dobra, słuchajcie, ja jej usunę ten udział w bójce, bo mi to tutaj strasznie przeszkadza. No trudno, no ileż ona może przeżywać tą bójkę, no. Cóż poradzić. Dobra, chodź ogarniesz teraz te rośliny? Nie, ona się... To jest jakiś błąd chyba, mi się wydaje. To jest jakiś błąd. No, bo wiecie, zawsze jest tak, że ta jakby jej Emocja, która przeważa, czyli w tym momencie było to szczęście, no to ona jest szczęśliwa, a nie nie swoja. Wiecie co, masakra jest z tymi Simsami po tej aktualizacji, po tym nowym dodatku. Dramat. Dramat, zaraz stracę wszystkie rośliny, które udało mi się tutaj wyhodować, tylko dlatego, że jest jakiś błąd. No dobra, chodźmy tutaj, kupimy sobie coś do jedzenia. Szperać nie mogę, chodź poproś o zniżkę. Okej, słuchajcie, nasza Zurinka się tutaj huśta trochę, brakowało jej zabawy, więc ją tutaj dałam na huśtawkę. Zabawa jej się napełnia, ja sobie tylko włączę Adeline Effects On, bo wyłączyłam, słuchajcie, Plumboba, żeby zrobić zdjęcie. No i myślę, że to już jest czas i pora, żeby w końcu do tej pracy dorywczej pójść. Także chodź, zejdź już z tej huśtawki. Pani nie jest za ciepło? <laughs> No dzisiaj jest ciepło. Słonecznie, malejący niepełny księżyc. Dobrze, ale to nas raczej nie interesuje. Ona cały czas myśli chyba o tym biciu się. <laughs> Masakra. Okej, towarzyszka do wędrówek. Znowu nie zobaczyłam, jaki mamy poziom czego. Proszę bardzo mi tu pokazać i jeszcze raz znajdź pracę dorywczą. O, sprawność fizyczną mamy na dwójce, czyli to by nam w sumie pasowało. Zobaczymy, co tam jeszcze jest z ofert. Czy mleko kokosowe to mleko? To jest też to chyba mieliśmy, że kokosa przynieść. No to by było proste, bo wystarczyłoby kupić i wysłać. Potrzebne woskowanie. Czwarty poziom majsterkowania to nie mamy. Tutaj jest 18 na godzinę, tutaj jest 35 na godzinę. No to słuchajcie, to jest spoko. Wnoszenie mebli 24. Okej, ale nie widzę tu niestety simów od Was jako potencjalnych mężów. No niestety, chodźcie tutaj. Weźmiemy sobie, pójdziemy do tej pani, towarzyszka do wędrówek. Co, ty będziesz malować obraz? Niedziela o 16. No to zaraz będzie rozpoczęcie. Ej, ale nie, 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 bo ty wydasz mi na płótno. A, oglądasz tylko, okej. I nic by z tego nie było, bo zaraz idziemy. Zdobądź opaleniznę, zdobądź... A możesz się tutaj... Nie, nie możesz. Co ty byś mogła przez tą chwilę porobić? Może z tą panią porozmawiaj? Okej, słuchajcie, 105 simolonów udało nam się zarobić. Myślę, że zobaczymy sobie jeszcze jakąś pracę dorywczą, bo ona się czuje dość dobrze. Znajdź pracę dorywczą. Co tam jeszcze mamy do wyboru? Czyli to, co było, ten kokos, potrzebne żarełko, 18 na godzinę, 24, 23 na godzinę. Koszenie trawnika, elegancka sprawa. Proszę iść skosić panu trawnik o 20. No dobra, no to ja do Was wrócę, jak ona z tej pracy do nas wróci. <laughs> 69 tylko zarobiliśmy, no ale dobra. A możesz jeszcze, tylko bym chciała zobaczyć, jak te nie, nie mogę. Dopiero o 8 rano chyba, tak? Tak. Dobra, kochani, no to co? Ja myślę, że będę się już z Wami żegnać. Udało nam się sprzedać troszkę rzeczy na... <laughs> Jak ona jest słodka! Udało nam się sprzedać troszkę rzeczy na stole. No, mamy, ile mamy? 1169 simoleonów mamy, także myślę, że na następny odcinek już jakieś mury powstaną, takie wiecie, ścianki, jakiś po prostu malutki pokoik i myślę, że łazienka, może będą to mury, a może gdzieś tam uda nam się wcisnąć właśnie toaletę, mam nadzieję, że w sumie udałoby się. No będziemy oczywiście dalej sprzedawać jeszcze na tym stole, żeby jak najszybciej się rozbudować, żeby stworzyć dom. Musimy zbierać pieniądze, słuchajcie, na te rzeczy do wytwarzania, do no to jest eko życia, wiecie o co chodzi. Chciałabym właśnie też robić zdjęcia podwodne tutaj z Urinką, także na to też musimy zbierać pieniądze na aparat podwodny, na jakieś tam, wiecie, butle z tlenem do pływania, także to nam się bardzo, bardzo przyda. I no oczywiście te prace dorywcze też będziemy dalej wykonywać. Jeżeli chcecie, to zachęcam dalej do udostępniania simów pod hashtagiem, który znajduje się w opisie i wyświetli Wam się też tutaj na ekranie. A teraz Wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.